I lecimy z naprawą bizona. Trochę jest do wymiany, do poprawienia. Tutaj trzeba wymienić łożyska na tym wale. Całym tym wariatorze takim jakby. Co roku coś, co roku coś trzeba zrobić. No ale daje się radę na razie, także co roku się poprawi i chodzi maszyna. Już trochę wymienionych było części od zakupu. Już ósmy sezon będzie na gospodarstwie. Header, warmianka kupiona do czyszczenia łubinów i gryki. Bo z tym jest problem. Tego zielska jest pełno. Tak jak w łubinie to trzeba zawsze z pola od razu odwiać, a na wialni to jednak nie jest tak idealnie. Zobaczymy, jak tu będzie nawet na tej warmiance. Z gryką to samo. Jeszcze gryka to zależy, jak fajnie postoi, przymrozek złapie, kwiat przy-, przymrozi, już nie kwitnie, no to czasem się fajnie skosi i nie trzeba nic robić. Można od razu sypać w big bag. A jak jest zła pogoda, to niestety albo trzeba rozsypać na plandekę, odwiewać. A tu myślę, że jak się od razu z pola przywiezie, odwieje się te plewy, to wszystko, to już będzie mniejszy problem. Zobaczymy. Tam się zrobi kosz zasypowy. Żmijką z przyczepy się będzie podawać. Tutaj się postawi żmijkę do odbioru, big bag. Silniczek się założy i będzie śmigać. A tutaj nowy ślimak był założony chyba z trzy lata temu. No, tu łożysko trzeba wymienić. Ten tryb bo już wytarty. Zawsze coś, zawsze coś przy bizonku trzeba poprawić.
Tu już wymienione łożyska. Tu gdzieś stary tryb czeka. Tu też łożyska czekają. Tu gdzieś dreszcze. Już takie było. Jedno takie. No i tak to bywa.